Znajdź tę przypadkową osobę gdziekolwiek na świecie i wygraj dziesięć tysięcy.
Okej?
Musisz znaleźć starszego pana w hawajskiej koszuli, shortach i takich butach. I masz na to czterdzieści osiem godzin. Start!
Mam już iść?
Tak.
Dobra. Wybieram się do Cabo w Meksyku, bo ten gość wygląda mi na typowego plażowicza. I planuję <laughs> zrobić wszystko, żeby znaleźć pana emoji. Kiedy dotarłem do Meksyku, zacząłem od wynajęcia łodzi. Widziałem kilku starszych panów, ale żaden z nich nie miał hawajskiej koszuli. Oni są wszędzie. Widzę mnóstwo ludzi, którzy prawie pasują, ale brakuje im jednej rzeczy. Po godzinach poszukiwań znalazłem idealnego kandydata, ale on, e, no, tak jakby się nie zgodził. Zmiana planów. Kupuję dziesięć hawajskich koszul, żeby je porozkładać i sprawdzę, czy ludzie zaczną je nosić. Zostały dwie godziny. Zaczynam myśleć, że to może jednak nie być możliwe. W tamtym momencie czułem się pokonany, ale nie uwierzycie, kogo znalazłem w hotelu. Na godzinę przed końcem wyzwania. Pan jest idealny. Zadzwonię do mister Beasta. Hej!
Cześć.
Gratulacje! Właśnie wygrałeś dziesięć tysięcy dolarów.
Czekaj, serio? Okej.
Wow.
Może wycieczka helikopterem.
Super!